No dobra, kto z Was ma w domu małego lub dużego fana piłki nożnej? A może fankę, tak jak dzisiejsza bohaterka opowieści balonowych. Zapraszam na trzydziesty ósmy odcinek. A teraz czołóweczka i jedziemy z opowieścią. Hello moje kochane baloniaczki, a dzisiaj coś dla prawdziwych fanów piłki nożnej, a przede wszystkim dla fanów klubu F C Barcelona. Dajcie znać, komu Wy kibicujecie, jakiej drużynie. Jestem bardzo ciekawa, czy mamy wielu tutaj fanów F C Barcelona. A jak można kibicować z klasą? No z balonami, które same aż krzyczą gol! Chodźcie, chodźcie, zobaczcie, jaki mam dla Was wyjątkowy zestaw urodzinowych balonów w stylu piłkarskim. Te piękne śnieżno-białe cyfry tworzą jedenastkę. W świecie piłkarskim jest to ważna cyfra, bo chociażby mamy jedenastu zawodników w drużynie, ale dziś ta sama jedenastka ma jeszcze jedno wyjątkowe znaczenie. To właśnie jedenaste urodziny Hani, fanki klubu F C Barcelona. A tato Hani, no nie wiem, czy kibicuje tej samej drużynie piłkarskiej, ale na pewno wiem, że mocno kibicuje własnej córce. Bo ten zamówiony zestaw to nie tylko dekoracja. To symbol wiary w marzenia, pasji, ale przede wszystkim radość w dniu urodzin. Biel balonów, która dodaje lekkości i elegancji, to połączenie właśnie siły i delikatności, dokładnie takiej, jaką ma w sobie Hania, jak dziewczynka ze swoimi marzeniami. A może to początek historii przyszłej zawodniczki, komentatorki sportowej, albo dziewczynki, która zawsze gra w piłkę nożną z sercem. Zapraszam Was już na kolejny odcinek opowieści balonowych. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną. Pozdrawiam, Bella Balloons Aberdeen.